Witamy się z drogi na Trójgarb.
Tak. Ahoj!
Ahoj Trójgarbie. Wybraliśmy się na szczyt bardzo bliski naszego miejsca zamieszkania. Tylko że niestety w tamten weekend byliśmy w krótkich rękawkach i było 17 stopni. A w ten weekend spadł śnieg. Ja trochę się ubrałem, nie bardzo. I szczerze to mi zimno. Ale idziemy na Trójgarb. Zapewne już, mam nadzieję, że naprawdę ostatni raz zobaczymy śnieg. I zjemy sobie pyszny obiad. Z puchy. O!
Ale skąd?
Z firmy Kogut. Już kiedyś było to na kanale. Super są to obiadki. O, ale zimno jest, nie misia?
Nie jest ciepło.
No
Jeszcze jak idziemy pod górkę,
ale ty masz zimowe spodnie, zimową kurtkę i rękawiczki, zimową czapkę.
to zimową kurtkę.
A ja mam Polar Patriota, letnie spodnie trekkingowe. To i tak dobrze, że wziąłem sobie pod niego bluzę taką cieniutką, bo inaczej to bym chyba zamarzł. I czapkę taką bardziej wiosenną. A normalnie zimno w twarz. Miało być 7 stopni, ale mi się wydaje, że koło zera będzie, nie? Tak 2 stopnie bym powiedział, że tutaj by były.
No.
Mniej więcej.
To może w Świdnicy cieplej.
No, tutaj chłodniej zdecydowanie. A zaczęliśmy wędrówkę od miejscowości Struga.
No.
Przy pałacu w Strudze, ale pałac zamknięty, nic nie idzie zobaczyć. I wędrujemy sobie ciągle niebieskim szlakiem. O. Koło 6 km z hakiem. Zawsze na Trójgarb żeśmy szli tą najszybszą drogą od, nie wiem, Boguszowa Górce. Nie, co ja gadam.
Nie.
Co to za miejscowość? Mniej.
Stare Bogaczewice.
Stare Bogaczewice, no właśnie. A dzisiaj tak trochę inaczej. Coś nowego. Ach. Zimno. No zimno.
Ale chałupę wybudowali, no.
No, ale domy to się tak budują.
Ale moloch, nie?
No ten to brzydki.
No.
To takie małe. Tu nowe powstają dwa.
Taki kurnik.
No kurnik dokładnie.
Bezkształtny.
Ale widok będą mieli ładny tutaj.
No, widać tak.
A tam mamy Chełmiec, jeżeli się nie mylę. Dobra. Trzeba się trochę rozruszać, żeby cieplej było. Trzeba powiedzieć, że widok całkiem, całkiem. Trochę dużo chmur, ale spoko to wygląda. I śniegu, nie? Oh. I teraz będziemy mieli podejście do góry. Huh.
No póki co sobota, na szlaku nikogo, ale wszyscy raczej idą tym szlakiem z tej miejscowości Stare Bogaszowice, tak?
Mhm.
O. A my już tamtędy szli nieraz. Dlatego teraz tędy. O! Może ślady wilka.
Nie. Nie.
No też nie sądzę. O, będzie trochę wejścia pod górkę.
Tutaj takie kopytko.
Gdzie?
Tu. Patrz, jakie kopytko.
Aha, no. Śmieszno.
Tak?
Nie wiem.
Dzik?
Nie, dzik na pewno nie. Ja bym obstawiał jelenia. Ale nie wiem, nie znam się w zasadzie. Ciężko powiedzieć. No nic. Trzeba się wdrapać do góry. A i w ogóle po drodze niby jakieś tam będą chyba dwa oznaczone takie mini szczyty. Sobie zobaczymy. I zimno nadal. No i zima się zrobiła już tak na 100%. Ja pierniczę. Widoczki fajne. Kurde. No nie myślałem. A ty byś pomyślała?
Nie wiem.
No tydzień temu byliśmy w górach też. I chowaliśmy się w cieniu, bo było tak ciepło.
No.
A teraz? Już w aucie już klimę włączałem. I co? I zima. No trudno. Jak się człowiek rozgrzał po tym podejściu, no to już fajnie. Nie?
No ja jestem już mokra jak nie.
No ja nie, bo akurat w górę jest mi idealnie, a w nogi się rozgrzałem, to też jest spoko. O, nic, trzeba iść dalej. I takim laskiem się pięknym wędruje. Cyk, fuch. A w sumie to może i fajnie, że ten śnieg jeszcze się zobaczyło, nie?
W sumie.
Teraz jak się człowiek rozgrzał, to już cieplutko. O, jakaś ścieżka taka większa. Kurde, no 22 km jesteśmy od domu. Fajnie mieszkać w takich miejscach. Blisko takich miejsc.
Zawsze idzie to powędrować, nie trzeba robić jakieś eskapady, nie?
Tak. Ale dawno nie byliśmy w Karkonoszach.
Bardzo dawno.
I trochę, że się stęskniło.
Tak?
No, a ty nie?
Ostatnio mówiłaś, że nie lubisz Karkonoszy.
Ja nie lubię Karkonoszy.
No żartuję. Ale gdzie jedziemy w Karkonosze?
No ja bym z chęcią pojechała jeszcze raz, wiesz gdzie.
Na ten, co ja proponowałem, tylko teraz nazwy nie pamiętam. Jak to się nazywało? Co byliśmy tam, nawet film jest, ale nic nie było widać, bo była taka śnieżyca.
Co?
No jak to się nazywało?
Nie Kozie Wierchy.
No ja bym na Kozie Wierchy pojechał.
A ja bym pojechała na ścieżkę pod Reglami.
Na ścieżkę pod reglami?
Bo tam, gdzie te stawiki były, to się tak długo, długo szło tam.
A, no, to jest dobra myśl.
Hmm?
No, ta myśl mi się podoba.
To mieliśmy jechać, ale pojechaliśmy, ale to była powódź i szlak był zamknięty.
I wszędzie było otwarte, tylko tam było zamknięte. A to chyba z tego nawet jest film, nie?
No.
Chyba wtedy coś nagrywaliśmy. No, trzeba się wybrać w Karkonosze.
No to tam bym chęcią wróciła.
A od strony polskiej się wchodziło, nie?
Mhm.
No, to w kwietniu możemy jechać w Karkonosze.
Dobrze.
Jestem za. Szkoda, że w Karkonoszach nigdzie nie można się kimnąć z namiotem.
No można.
Jakby ja tego strasznie nie rozumiem.
A ja trochę rozumiem. Bo ludzie to są świnie.
Znaczy nie no, ja z jednej strony też rozumiem, ale... Kurde, o, karmnik. Sól dla zwierzątek. Patrz, jak wydeptały tu wszędzie. I obgryzły.
No. A jaka brudna.
No.
Nie ma jak wącham. Co tutaj? Kto tutaj był?
Lepiej niech szuka poroża. A teraz swoją drogą jest właśnie sezon na poroże. Tylko że...
O, strzelają.
O, polowanie jest słychać gdzieś w oddali. Może nam sprzedadzą dzika trochę. Fajnie by było. Dawno nie jedliśmy dzika.
A moja mama do tej pory nie zjadła tego dzika.
O nie, to jak pani to ogląda, to proszę przygotować dzika. Jest bardzo smaczny i zdrowy. A zapewne będzie to oglądała. Tylko mniejsza o to.
No właśnie, mamo, proszę zjeść dzika.
Tak. O Jezu, mi narobiłaś smaka na tego dzika.
Na gulasz.
A może to z koguta jest z dzika?
A właśnie nie wiem. Trzeba zobaczyć, czy mają jakąś puszkę z dzika. I ostatnio znalazłem na internecie tą taką konserwę z dzika, nie? Wiesz, coś pokroju jak tyrolska, nie? Ale kosztowała 4 dychy za taką małą puszkę.
No, żeby była dobra, no.
No może i tak.
Kto wie?
Kiedyś trzeba kupić. Ale ja to tego w ogóle nie rozumiem, bo dzik jest w sklepie mega drogi, nie?
Mhm.
A tak jak mi ten kolega myśliwy mówił, no to dzik jest na skupie tańszy od świni. Świnia jest droższa. To ja nie wiem skąd te ceny. Ta.
Mm.
Drożej jest kupić świniaka całego niż dzika, a dzik jest o wiele smaczniejszy. No nie wiem. Jak mam do wyboru świnia a dzika, to zawsze wybiorę dzika. Ale mniejsza o to. Idziemy dalej.
Ale stromo.
Nie no, kamera tego w życiu nie pokaże, ale kurde, nawet nie wiedziałem, że można znaleźć taki szlak na Trójgarb. Naprawdę jest strome podejście.
No.
Do tego jest ślisko, ale obuwie z dobrym bieżnikiem daje radę. <laughs> No, śmiesznie. Nie myślałem, że tak będzie. Chyba się... O! No dobrze mieć dobre buty. Ho, ho, ho. Ile śniegu. O, miśka się tam wdrapuje. A jak chodzi o buty, to z Salomonu X Ultra 4 czy jakoś tak.
Nie.
Super obuwie.
Ach.
O!
Ach.
Poszedł mi mas stąd. Dobra. O. Kurde. No w życiu bym nie pomyślał, że tak się idzie na Trójgarb. O, kierunek biegu. Fajnie, nie?
To. Wow. Uuu.
<laughs> Wcale nie taki łatwy ten szlak. No, jak ktoś powie, byliśmy na Trójgarbie. Jak ktoś pomyśli, od głównego parkingu jest godzina z hakiem na Trójgarb. Dzieci małe wchodzą. Ale można znaleźć fajniejszy szlak.
To by dzieci małe jeszcze szybciej weszły niż my.
Może i racja. Mniejsza o to. Huh. Myślę, że tytułem tego filmu będzie szlak na Trójgarb, który może zadziwić.
No.
No tam jest, na drzewie widać niebieski. Tu też na ściętym drzewie. O. O. Idziemy ciągle niebieskim szlakiem, ale <laughs> tak prawdę mówiąc to jakby tak określić jasno. Aha, on tam jest, patrz.
A tu jest. No to dobra.
Tu jest. Dobra, trzeba tylko przez tą wycinkę się przedostać i jesteśmy na szlaku. Poszedłem stąd. Dobra, jesteśmy. No niestety, smutny widok na wycinkę. Ale
Nie, tutaj. Tu.
tu mamy szlak już. Przyszła szybka pora na przekąskę. Tylko nie ma jak klapnąć, więc trzeba zjeść na kucaka. Smacznego.
Wzajemnie.
Dziękuję. Zdrówko. No i po krótkiej przerwie <clears throat> znaleźliśmy się już na głównej drodze na Trójgarb. Śniegu coraz więcej, bo coraz wyżej, coraz chłodniej. Ach. Ale ludzi zero. Sprawdzimy liczbę kilometrów. 7,64. No, czyli spoko. Dobra, wejdziemy wyżej, to będzie ładniejszy widok. Opa. Trzeba się też rozgrzać, bo chyba na górze będzie wiało.
No.
No i mamy to, jest wieża. <laughs> Na szczycie naprawdę już totalnie prawdziwa zima. Huh. Wszystko oblodzone. I nasz szlak wyszedł 8 km, no prawie 9 km. Ponad 8,5 km delikatnie. I zrobiliśmy to w 2 godziny 25 minut. Czyli no śmiało mogę powiedzieć tyle, co ten szlak miał zajmować. Ale dziwne, bo mi mapa pokazywała 6,5 km. To nie wiem, gdzie te dwa wcięło. Ale no co? Jesteśmy na szczycie. Fajnie, z 2 lata nas tu nie było, nie? A zimą to w ogóle, nie?
Nie wiem, no chyba nie byliśmy.
No nie byliśmy. Chyba nie. Uff.
Spoko opcja. Też to, ta wieża parę lat ma dopiero. O. No i niby my żeśmy szli w tym niebieskim, co niby półtorej godziny teraz mamy wracać. Jeszcze zobaczymy. Albo w tym granatowym może. Godzinę 40. A mniejsza o to. Uuu. Jest zima. No jest prawdziwa zima. Ta, idziemy na herbatkę. A nie idziemy tu do środka? Chodź, tutaj ktoś ognisko robi. No i dobra, jak jest wieża widokowa, to raczej wypada na nią wejść. Widoczek tak. No fajnie, fajnie. Kurde, po 2 latach spoko jest tu wrócić. Ponad 3 prawie.
Patrz.
<laughs> No ja rękawiczek nie mam niestety. Fu. Ale wieje fest. Bardzo mocno. O. Tam nasze obozowisko. Spoko wieża. Śniegu nie brakuje. <clears throat> O. No a my przyszliśmy stamtąd. Wieje, nie?
Ja no.
A na obiadek przygotowaliśmy, kupiliśmy sobie koguta bigos wieprzowy i sznycel, w czym on jest? W kapuście z ziemniaczkami. Ach, niestety zimno, zimno.
Tydzień temu się opalali, a teraz się grzeją gorącą herbatą.
No. Dobra, wody idealnie starczy. Puszeczkę trzeba zagotować, 15 minut.
Kurde, teraz to by mi się nawet jeszcze przydała taka bluza cienka pod spód. Nie pogniewałabym się.
Tak? No, woda się gotuje.
Ja myślałam o tym, żeby zapakować coś.
Zaraz wieje ciepło, obiadek to zleci. Mimas! Dobra, misi jedzonko już gotowe.
O, trochę wyszczeliło.
Właśnie sobie otwiera. O kurde. O cię Florian.
Ale zapachniało jak domowy obiad, ale nie wygląda ładnie.
No. No nie wygląda, to akurat ładnie nie wygląda.
Smacznego. A jak w smaku?
Dziwny.
Zimne?
Dziwny.
Dziwne?
Mhm. Spróbuj. Ale...
Spoko, kurczak z tym, z ziemniakami. Smaczne.
No smaczne, ale jakieś takie dziwne.
Dziwną ma konsystencję.
Mhm.
Ale okej. Zobaczymy jak moje. Moje jeszcze chwilę.
Albo tu jest kapustka.
A, bo tu jeszcze kapusta jest, no tak.
A ciekawe jak kapusta. Dobra, próbuj.
Dobra, poka. O, ale ziemniak. Dobre. Smakuje to dla mnie.
Dobra ta kapusta.
Mhm. Czyli kogut po raz kolejny smaczny. Jeszcze czekamy na mój. Ale ja się obawiam, że gaz się kończy w tej kuchence, znaczy w tym kartuszu. Coś tak kurde, no nie wiem. Mam nadzieję, że się zagotuje.
Kucha już pusta.
I mój bigosik.
Czekaj chwilę, żeby nie wytrysnął.
Dobrze. No żeby nie wybuchł. No widać jak poszło denko do góry. Przygotuję sobie widelca.
No, mówiłam.
No, co się wytrzyma. O, to smarkatka.
Masz ty to od tamtej strony któryś nagrać. Ja ci otworzę.
Dasz radę?
Kurde.
O, bigosik.
Ale zapachniało.
No, powąchaj.
No kurde. Fajnie. Lepsze niż nasz.
Czekaj.
Się okaże, że to lepsze niż nasz.
O, mięsko.
A odpalą się w ogóle?
O ja.
Odpalą nawet.
Co, dobre?
Spróbuj sama.
A jednak nie, nie ładuję.
Ciekawe. A czemu nie wziąłeś? Zapomniałeś?
No.
<laughs> Zarąbisty. Dobra, jem.
Dobry. Taki trochę słodkawy.
Oh. Dobra, zjedliśmy naprawdę pyszny obiadek.
No.
Puszki od koguta.
Ale się najadłam. Jak normalnie taki obiad.
No, jak normalnie domowy obiad i tam nie ma żadnych konserwantów. Polecam sobie wejść na stronę i przeczytać. Ale zimno.
Zimno.
<laughs> No kurde, my chodzimy po górach, a żeśmy dupy dali za przeproszeniem.
No ale ja i tak mam zimowe ciuchy. A ty?
No ja nie mam. Znaczy się mi brakuje tylko rękawiczek i spodni, no bo tak to wszystko jest okej. O.
Tak, i zimowej kurtki zamiast bluzy. No tak poza tym, no i zimowej czapki.
Nie, w głowie mi akurat nie jest zimno.
A tak poza tym,
<laughs>
oprócz spodni, kurtki i czapki i rękawiczek, to wszystko jest dobrze.
Dobra,
<laughs>
niecałe 9 kilometrów i <laughs> jesteśmy w aucie.
Gdyby nie te złe majtki, to... <laughs>
O.
A dobrze, a chociaż sobie wziąłeś majtki Myry?
Nie.
A skarpetki?
Nie. Mam te skłeczuchy, te wiesz.
<laughs> Te cieniutkie!
Tak, te skarpetki, w których przeszedłem całe Bieszczady.
Ja.
<laughs> To te mam latem przy 30 stopniach.
No to ja mam grube skarpetki.
Oh. Dobra, trzeba się rozruszać i wrócić do tego auta. No fajna zimka. Trochę osób na górze, ciężko było ponagrywać, ale mniejsza w to.
No ale zima, normalnie zima.
No ale normalnie zimka. No nie da się ukryć.
O.
Dobra. Idziemy sobie do auta. <clears throat>
Ptaszki ćwierkały.
No.
Nie ćwierkały.
Coś ptaszki zaczynają ćwierkać. Trafiło się podejście na powrocie. I fajnie, bo człowiek się rozgrzeje. Choć obiadek był naprawdę pyszny i widoki też fajne. Obstawiam, że duży procent osób, które to oglądają, są gdzieś z nizin. Podobno z Warszawy nas najwięcej oglądają. Tak twierdzi YouTube. Ojejku. Trzeba iść do góry. Zimno, nie?
Mi jest coraz ciepło.
No, ale ogólnie zimno.
No i w zasadzie w tym miejscu żeśmy zaczynali. I tak samo w tym miejscu kończymy. Fajna droga na Trójgarb, która naprawdę może zadziwić, nie?
No.
Summa summarum nam wyszło... O, ile nam wyszło? Kurde, wyłączyłem. A, zaraz zobaczę. Około niespełna 20 km, jak się zostawi tutaj przy tym pałacu. Znaczy my mamy w sumie za tym pałacem, dlatego tyle kilometrów wyszło. No jakieś tam niecałe 20 wychodzi. Tak czy siak. Jest na dziko szlak poprowadzony.
No bardzo. Fajny szlak.
Wąskie ścieżki między drzewami. Niebieski szlak od miejscowości Struga.
Struga.
Od pałacu Struga, łatwo wpisać gdzieś tam w Google'a.
Strugania trawiana.
Tak. O, cieplej tutaj na dole o wiele, nie?
No.
No nic, myśleliśmy, że to będzie szybki wypad, a w sumie trochę się nam zeszło. Koniec. Chyba w następnym już się widzimy na pewno w krótkich rękawkach, bo taka ma być pogoda.
No, miejmy nadzieję.
Ale co będziemy robić, tego nikt nie wie.
A nie wiadomo, no, tydzień temu byliśmy w krótkich rękawkach i chłodziliśmy herbatkę z termosa, a teraz herbatka z termosa poszła na gorąco jak ta lala.
Tak. I też byliśmy w górach, żeby nie było. No, ja mam cały bukłak wody i nawet łyka nie wziąłem.
No.
Może dopiero w aucie się napiję. No nic. Zapraszamy do subskrypcji tego kanału i łapki w górę. Naura.